Gaz do dechy, Bubu!
Cisnę!
Przygotujcie się na totalny imprezowy odlot. Z misiem Yogi. No i z Bubu.
Jesteś gościu, Yogi.
Jakżeż oni jedzą.
Bubu, nadchodzi jedzonko!
I nigdy się nie najedzą.
Co za ładny dzień na piknik! Co to, idzie burza?
Sałatka ziemniaczana jest grzmotopędna.
Niedźwiedzie są dzikie, no i nie kradną ludziom koszyków.
Czuję tu miodzio! Jestem cały!
Yogi to mózg.
Twój plan jest rewelacyjny, Yogi.
Inteligencja, Bubu, to jest moja specjalność!
Bubu to narzędzie.
Wrzucam luzik.
Mózg plus narzędzia
To najnowsza technologia kradzieży koszy piknikowych w historii niedźwiedziości.
O ja.
równa się jedzenie.
A, no i pudło!
O.
Ciekawe, czy zauważył ciasto.
Miś Yogi.
Yogi! Złap moją łapę!
Jestem mądry do bólu!
3D.
Jest tu wszystkiego po trochu. Muzyka, sztuczki, magia. No i skok przez Bubu na deser.
Wcale nie.
Będę próbował.
Nie sądzę.